Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a tu będzie taki felieton, trochę przemyśleń, trochę o tym, trochę o tym, trochę o tym, mm, a trochę nie o tym, trochę o czymś innym kompletnie. Czyli o czym? Będzie o tym, że telefony są fajne, ale kurczę, kiedyś chyba bardziej się nimi jarałem. I o co mi chodzi? Mm, ostatnio jakby zmieniłem telefon na tego luja i to jest jakby fajny telefon, tak w zupełności. I bardzo się cieszyłem, że wow, nowy telefon, bajery, szmery, tu się pobawię, wow, hu, czu, czu, czu. Spoko. Ale kiedyś jarałem się tym bardziej, mam wrażenie. I to może, nie wiem, bo jestem może stary, bo już mam, wiecie, trzydzieści pięć lat, to jest już starość i, i już niedługo to będę pytał jakichś młodszych kolegów z pracy, koleżanek. Ej, słuchajcie, ust-, ustawcie mi tutaj y, status na tym, na G G, Fu, na Instagramie, bo też statusy się ustawia. Nie wiem, może. Może to jest starość i już się tak nie jaram, ale telefony wydały mi, wydają mi się troszkę, troszkę nudnawe. W sensie, już tłumaczę dlaczego. Mianowicie, mm, kupując nowy telefon, nie zmieniam swojego życia jakkolwiek. To jest telefon, który będzie lepiej trzymał na baterii, będzie mocniejszy, będzie miał więcej pamięci RAM, będzie miał lepsze aparaty, będzie miał ładniejszy wygląd, będzie miał jakieś tam nowe funkcje, ale to będzie nadal telefon, który prawdopodobnie ten dwuletni telefon zrobi to tak samo dobrze, albo prawie tak samo dobrze, ten po prostu będzie taki sam, tylko lepszy. Trochę składaki się wyłamują, bo są takie inne, które też mogą, jak były pierwsze składaki, to też było takie wow, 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 dostałem na chwilę Samsunga, Flipa i mówię, wow, kurczę, bajer, szmery, bajery, spoko, ale jednak nowe telefony to jest ten sam, to są, to są te same urządzenia, tylko trochę lepsze, więc już aż tak mnie nie kręcą, tak nie jarają, jak to było kiedyś, gdy na przykład kupowałem K osiemset za swoją e, pierwszą wypłatę, w sumie nie całą oczywiście, bo zarabiało się takie krocie, że w ochronie po pięć złotych za godzinę, że tyle pieniędzy, tyle pieniędzy było. No, ale wtedy, albo jak dostałem W dziewięć dziewięć pięć, to było też wow, kurde, no wow, co za petarda telefon. Jarałem się jak dziki, a teraz fajny telefon, cieszę się, ale to nie jest aż taki poziom. Za to inne sprzęty mnie kręcą coraz bardziej, to chyba ten wiek, A G D takie, jak yy, wykańczałem dom i wybierałem pralkę, to na pralkę, lodówkę. Naprawdę się jarałem, tak chodziłem po tym, wiecie, chodziłem po sklepie, u Jezu, ta lodóweczka, bardzo fajna lodóweczka, to, u, ta ma tyle, Dw-, dwa drzwi te ma, z lodem podają soki, szmery, bajery. Wybrałem sobie taką, żeby mi pasowała coś i naprawdę się cieszyłem, jak przywieźli ją, postawili, to mówię, ale fajna ta lodóweczka, nie? Fajna, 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 super lodóweczka.
To na, na gwiazdkę sobie zażyczyłem, zażyczyliśmy sobie kody do, do sklepu, do marketu elektro, z elektroniką, żeby sobie tam pokupować takie rzeczy, bo to jest fajny prezent moim zdaniem. I poszliśmy i odkurzacz ręczny. Mówię, wow, technologia albo szczoteczka soniczna. Kiedyś miałem szczoteczki elektryczne, więc to nie jest tak, że, że dopiero poznałem, że szczoteczki mogą być elektryczne, a już soniczne. I naprawdę czuję, że wow, to zmieniło coś w moim życiu, takie poprawiło komfort, nie? Albo kupiłem sobie irygator do mordy. Wow, to w ogóle był tam zakup. Już poleciłem kilku znajomym. Mi też poleciła znajoma, ja poleciłem kilku znajomym i mówią, wow, naprawdę zmienia życie, tak <laughs> zupełnie poważnie, takie codzienne, codzienne życie. Ale to nie wszystko. Ostatnio kupiłem sobie odkurzacz, robot sprzątający i mówię, kurde, no to zmieniło życie. Jak wiecie, mam trójkę zwierząt, dwa koty i psa i to jest tak, jak ktoś ma tyle zwierząt, że teraz jak sierść gubią mocno, to tam wiecie, ja posprzątam trzy godziny i tu jest kuźwa dywan, nie? Więc odkurzacz automatyczny to jest kuźwa sztos, nie? To jest tak genialny sprzęt dla mnie teraz. Ja sobie siedzę sobie, panisko se siedzi, włącz. Tyś. I bajabongo i se siedzę, nie? No to naprawdę jest coś, co zmieniło to moje codzienne rutyny, więc to jest sprzęt, który mnie naprawdę kręci. I jak przyszedł ten, to ja tak wow, tu ustawiam, tutaj, to jest zmapuj dom, tutaj coś, szmery, bajer. To nie wszystko oczywiście. Kupiłem grilla, dostałem grilla i jeszcze go nie odpaliłem, ale jak to, to też będzie. No to jest też prawie, że A G D, pod, podciągniemy to. Są jeszcze tym Thermomiksy przecież. Mówię, wow, no kurczę, Thermomixa nie mam. Może się kiedyś dorobię, to też jakby jak słyszę od znajomych, to też pff, niby garnek za sześć koła zmienia życie i dużo ułatwia. Są, nie wiem, pralkosuszarki, które naprawdę też zmieniają. Nie wiem, pitole trochę jak taki dziad, który się jara, kurczę, sprzętami A G D, ale rzeczywiście chyba tak trochę jest. Tak przynajmniej mi się wydaje, że kiedyś tam, wiecie, smartfony, wow, ma dwa, dwa aparaty, nie? Ma szeroki kąt, kurczę, szeroki kąt, rozumiecie to, szeroki kąt. Łeb rozwalony. A teraz ma siedem aparatów, szeroki kąt, mikro, teleobiektyw, makro, srakro, mikroskop, do, specjalny aparat do zdjęć zwierząt o poranku, do zdjęć jedzenia azjatyckiego. Po cholerę, po cholerę, jakby teraz to jest tylko rozbudowanie tego, a te sprzęty, słuchaj, odkurzy mi, zmopuje mi, ugotuje mi obiad. Kurde, no to są sprzęty, którymi się na serio jaram. Nie wiem, to jest takie trochę, ten felieton jest taki bardzo luźny, ale chcę pokazać w nim, że, chcę powiedzieć w nim, że chyba sprzęty A G D stały się tym, Co teraz kręci bardziej ludzi niż, niż smartfony. Smartfon jest ten, kupuję, dobry, dobre zdjęcia, działa, ok, nara. A Thermomixy? No, patrząc po znajomych nawet, i to nie chodzi tylko się. Mam wielu znajomych, różnych, bardziej, mniej technologicznych, yy, ale znajomi, którzy na przykład kupili ten robot sprzątający czy Thermomixa, opowiadają o tym naprawdę się jarając. To nie jest tak, że kupiłem Thermomixa, no fajne, jako kupiłem Thermomixa, tuszmery, tuszmery, bajery, coś tam. A mało mam znajomych, którzy mówią, patrz, mam nowy telefon, dwanaście megapikseli więcej, trzynaście giga ramu więcej. Nie, mało kto tak wśród ludzi w moim wieku, trochę młodszych, nawet trochę starszych, kręci, kręcą ich smartfony, że wow, patrz, jaki mam smartfon pasiony. Ale kręci ich A G D, kręci ich to, zobacz, kupiłem sobie praleczkę z suszarką, wow, kupiłem sobie robot, kupiłem sobie Thermomixa, kupiłem sobie tamto. I to mi się wydaje, że jest takim czymś, co zmienia nasze życie i przez to nas bardziej kręci. Dajcie znać, co ty myślicie, bo to jest taki luźny felietonik. Chciałem Was spytać o zdanie. Może więcej A G D na kanale? Producenci A G D, wysyłajcie mi sprzęcik. Wysyłajcie, wysyłajcie. Dajcie znać. Pozdro.